I wtedy Judasz rzekł: Pan jest moim pasterzem. Na co rzecze Maria? Nie, jest moim mężem. Poza tym wisi mi trochę kasy za alimenty. Domino, czy możesz przestać jeść? Domino? Przecież rozmawiała z Judaszem, moim patronem. Judyta, umawialiśmy się, że uszanujesz uroczystość chwili i zamkniesz mordę na święta. A z Domino umawialiśmy się, że zaczynamy jeść dopiero po modlitwie. Mateo, daj spokój, przecież to są bzdury. Wszyscy wiedzą, że chodzi tylko o prezenty i wódę. Chociaż komiks był fajny. Judyta, możesz podać mi hamburgera? Hamburger to czwarta potrawa. Powinno się jeść w kolejności. A w kolejności, pizza jest na końcu. Nigdy bym się nie doczekał. Idioto, to nie jest pizza, to tort. Z salami? Tak, mój ulubiony. Na co Judasz rzekł: alimenty też dla ludzi. Po tym poznasz prawdziwego mężczyznę. Ksawier, co robisz z tym widelcem? Pizzę wpierdala się łapami! Po modlitwie!